Hejka wszystkim, jestem Karola i witam was w kolejnym vlogmasku na moim kanale. Dzisiaj, moi drodzy, ogólnie na wstępie chciałam was przeprosić za to, że nie było, że nie są regularnie te vlogmaski, ale już będzie wszystko dobrze. Już zaczynam je nagrywać regularnie. Dzisiaj mamy, słuchajcie, już 7 grudnia, więc zaczynamy otwierać kalendarze adwentowe. Tu jest siódemeczka. I co my ci... O, patrzcie! Mamy mój ulubiony cukierek z Lindta. Najlepszy, więc dzisiaj super, super Lindt się dzisiaj postarał. Możemy wziąć teraz ten mój duży i tutaj już widzę, że tu jest siódemeczka. Biorę i otwieram. W tym roku te naklejki są o tyle fajne, że one się szybko otwierają, w sensie szybko odklejają. O, tak. Dobra, i co my tutaj dzisiaj mamy? Czy to jest to, o czym ja tutaj myślę? Okej, moi drodzy. Czy to coś jeszcze jest? Nie. Nie, dzisiejszy dzień przebił wszystko. Mamy znowu te moje dwa cukiereczki. I patrzcie to. Jejku, ja to uwielbiam, to jest pyszne. Więc, no dobra, to było w tym kalendarzu. Teraz możemy sobie wziąć w sumie Milkę i na koniec zostawimy największą księgę z Efola. Siódemka. Nigdy nie widzę, ale dzisiaj widzę te okienka. I mamy, słuchajcie, tutaj łyżwę, czy tą rolkę. Rolka to jest. No, mamy rolkę z czekoladki. Odkładam i bierzemy moją wielką księgę. Poczekajcie, bo coś mi się nie nagrało, ale mówiłam, że otwieramy teraz ten kalendarz i że wszyscy był balsam do skór. No dobra, ale otwieramy tą siódemeczkę. Tutaj jest siódemka. Bijemy palucha. Ja wiem chyba, co to jest. Nie, czy to będzie dzisiaj najlepszy dzień? Nie, nie, nie. Nie, to nie jest to. Tak! Gumeczki! Myślałam, słuchajcie, na początku, że to będzie szczotka do czyszczenia butów. Znaczy, w sensie, no. Mamy gumeczki, słuchajcie. I to jeszcze jakie fajne! Ej, super! Poczekajcie, wyciągnę jedną. Patrzcie, takie gumeczki. I wyglądają na trwałe, słuchajcie. Ej, no mega super! Dzisiejszy dzień to po prostu świetny.
Mamy podsumowanie i słuchajcie, nie, dzisiejszy dzień przebił po prostu wszystko. Nie dość, że mamy tą czekoladkę z Lindta, którą uwielbiam. No to tam, to nieważne. Tutaj mamy tego mojego ulubionego batona, którego uwielbiam. I mamy, słuchajcie, gumeczki, no przecież to jest super. Nie, jakby najlepszy dzień. Więc dziękuję za oglądanie. <laughs> Kończę tego najlepszego vlogmaska i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!